Moją historię o moim koleżce Michał Fiut już przechodzą mnie dreszcze, gdy słyszę to imię i to nazwisko. Jest jego wielkie, wielkie chłopisko, rozum za grosz, a łapę mam małą. Nim się obejrzy, wypierdoli ci starą, a raczej starego, on gustuje w tych tematach. Z chęcią bym widział jako murzyn w kalifatach. Michał Fiut ten jebany pozer, jest z niego jeden pierdolony ogier. Nie patrzy na płeć, wiek czy rasę, chorób wenerycznych ma kurwa masę. Nieślubne dzieci se kurwa narobił, potem to wszystko księdza wrobił. Jest z niego jeden wielki padałacha, dajcie mi kurwa jakiegoś kałacha! Michał, Michał ten jebany madafaka, może mi skoczyć na śmierdziela bydlaka. Jebany zapierdala na garach już od roku, magik gdy go słyszy to się szykuje do losku. Roz... Połykaj chuja bezdomny fiucie, a potem się dziw, że masz kurwa zatrucie! No. Gdy wchodzi na wieś ma cztery dolary.